Cześć kochani, tym razem makijaz do szkoły, back to school jej. Um, e, jedyne czym się różni mój makijaz teraz od poprzednich, e, to tym, że nie maluję tak bardzo e, już oczu, bo e, mam dalej przedłużane rzęsy, już troszeczkę ich wypadło, ale dość długo się trzymają, e, więc nie czuję jakiejś potrzeby do malowania oczu jakoś tam mocno. E, też mi się rano za bardzo nie chce, e, więc jak widać makijaz oka jest dość skromny. Em, Jeżeli chodzi o usta, ja dopiero tydzień chodzę do szkoły i tylko raz malowałam usta, ale chciałam po prostu Wam pokazać, um, no, co używam, jeżeli już pomaluję te usta, więc e, tak. I tak, jestem w piżamie, jestem chora, dlatego mam taki głos, e, tak jakbym gadała przez nos, więc tak, jestem chora, jak zwykle. E, I co jeszcze? Nie będę często nagrywać filmików, a o tym Wam wszystko powiem w krótkim filmiku, co tam u mnie, do którego Wam linka dam na dole. No i oczywiście zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, <laughs> że makijaz Wam się spodoba. Um, no i tyle. <laughs> Pa, pa.
Ok, więc właśnie tak wygląda mój makijaż. Jak już mówiłam, jestem chora, więc mam nadzieję, że nie wyglądam tragicznie. Um, <laughs> jedyna rzecz, jaką dodałam do makijażu w piątek, bo mój chłopak przyjechał, e, <laughs> to trzeba się było bardziej ogarnąć. E, miałam po prostu brązowy cień, to tam inaczej troszeczkę oko wyglądało niby, ale to była tylko jedna rzecz, jaką dodałam do makijażu, tak to jakoś nie przykuwam na to mocniejszej uwagi, żeby jakoś wyglądać, po prostu mi się rano nigdy nie chce. Um, więc tak. E, I ostatnie, co mogę Wam powiedzieć, to to, żebyście obserwowali mnie na Instagramie, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo na przykład dzisiaj dodałam um, zdjęcie w piżamie przed lusterkiem, e, przy bałaganie w pokoju. Ale przynajmniej napisałam pod tym filmikiem, pod tym filmikiem, pod tym zdjęciem, e, że będę nagrywać filmik e, i przynajmniej osoby, które e, mnie też oglądają na YouTubie, wiedzą o tym, że taki filmik będzie. E, więc jak już mówiłam, na Instagramie jestem cały czas, więc jak chcecie być na bieżąco, co robię, gdzie jestem, to wystarczy, że mnie po prostu obserwujecie. Um, I co jeszcze? Aha! Nie pamiętam, czy mówiłam o tym w poprzednim filmiku, e, bo dość dawno nagrywałam. Um, I czy mówiłam na temat tego, że mam Tumblra. Wiem, że na pewno podlinkowałam, podlinkowałam go na poprzednim filmiku w description box, ale nie wiem, czy mówiłam. Ja ogólnie zaczęłam używać Tumblra właśnie przed wakacjami, znaczy przed wyjazdem na wakacje. I mam trzynaście obserwujących, jej! <laughs> Wiem, że ciężko się wbić na Tumblra i po prostu chciałam Wam poinformować o tym, że mam taki Tumblr. No i jeżeli mnie obserwujecie, to ja oczywiście też Was będę obserwować. I co? No i tyle. No i oczywiście też na Instagrama dodałam już parę zdjęć z wakacji w Francji. Na Facebooka jeszcze nic nie dodałam, całkowicie zapomniałam, ale na pewno jakieś tam zdjęcia się pojawią. No i mam nadzieję, że ogólnie filmik Wam się podobał, że i przepraszam Was za to, że nie nagrywam tak długo. No ale byłam na wakacjach, teraz jestem chora jej i w ogóle ciężko mi wszystko ogarnąć. Ale o tym wszystkim powiem Wam w filmiku, co u mnie, i postaram się może jeszcze nagrać jakiś inny filmik do back to, z Back to School, na przykład haul. Dużo rzeczy nie kupowałam, ale może taki filmik nagram. Zobaczę. <laughs> Więc do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!